Yo, siemanko, z tej strony Blaze. W dzisiejszym odcinku wbijamy Rico na tysiąc pucharków. Zobaczymy, jak wyjdzie. W przeciwnej jest Edgar i Dynamike. Ok, idziemy lewą stroną. Atakujemy ich. No i cyk. No i zabici. Będzie chyba łatwo. Z której oni strony pójdą? A, tołem idą. A Edgar górą. No i ulcik wleciał. No i zabiłem go. O, mam dobrego teammate'a. No i my to wygramy. Ale dobry ult. O nie, Edgar, Edgar. Nie no, zginąłem. No ale wygraliśmy. cztery jeden. Dobre staty. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!